La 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 love is love. La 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 la.
Hej kochani, mam dzisiaj dla Was taki mały haul mieszany. Będzie trochę ciuchów dziecięcych, bo zamówiłam trochę rzeczy dla małej Hani, którą dobrze znacie. Dzisiaj akurat nie ma Hani tutaj w pobliżu, więc nie mogliśmy nagrać baby haul, ale mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się to spodoba. Te rzeczy zabiorę do Magdy i zawiozę i przy okazji Magda Wam może opowie, jak się sprawdziło. Obiecuję, że kolejne baby haule już będą z Hanią. Dostałam trochę punktów do wykorzystania na Dressgal, to jest taka strona, gdzie są różne, różne rzeczy i są zarówno damskie, jak i właśnie dziecięce rzeczy. W większości te damskie niestety moim zdaniem się do niczego nie nadają, bo są straszliwie małe i to też Wam zaraz pokażę, bo też kilka rzeczy zamówiłam. W większości więc wykorzystałam punkty na rzeczy dziecięce, bo stwierdziłam, że po prostu córka mojej przyjaciółki sobie skorzysta. Madzi akurat fajnie rzeczy się sprawdzają, no więc zaczynamy. I przy okazji będę Wam mówiła ceny wszystkich rzeczy, także jeżeli ktoś lubi rzeczy dziecięce, to to jest haul dla Was. Pierwsza rzecz to jest taka bluzeczka. I ta bluzeczka, tutaj patrzę na stronie, kosztowała 2,98 dolara, czyli 3 dolary i była też w kolorze różowym. Ja ją zamówiłam na 100 cm i ja tak zwykle Hani zamawiam, mimo że Hania jeszcze tyle chyba nie ma, to jak zamawiam te rzeczy, to są takie akurat albo niektóre są za duże. No, także myślę, że ta będzie spoko, naprawdę bardzo ładna, wykonana z bawełny. Kolejna rzecz i niestety zamówiłam ją podwójnie. Ja nie wiem, jak ja to zamawiałam, ale widocznie dwa razy po prostu nacisnęłam do koszyka. To jest taki zestaw, który Hania już ma, tylko że ona ma to w panterce. I tym razem zamówiłam jej zestaw zielony, bo bardzo fajnie się sprawdza. Też jest taki bawełniany, zielone z różowymi i napisane jest Grandma's Little Cutie, czyli taka malutka dziewczynka babci. To jest coś dla babci, jak ma wnuczkę. Taki zestaw, do tego jest spódniczka, coś fantastycznego moim zdaniem do zdjęcia i w ogóle Madzia jak gdzieś ma jakieś spotkanie rodzinne, zawsze Hani ładnie ubierze, wtedy wiecie, cała rodzina się cieszy, ona wygląda super, wszyscy robią jej zdjęcia. Także spódniczka i do tego taka opaska, której Hania zdecydowanie nie chce nosić. Także to kosztowało 7 dolarów, niecałe i jest tutaj kilka wersji kolorystycznych. Dalej pokażę Wam taki zestaw, na który się skusiłam, bo był to zestaw do włosów i stwierdziłam, że zawsze mi się przyda taki zestaw, tym bardziej, że kosztował 4 dolary z kawałkiem. I to jest ogromny zestaw do włosów, pokażę Wam, co tutaj jest i to już zamówiłam z myślą o sobie i o fryzurach, które lubię dla Was robić. Przede wszystkim w tym zestawie mam taki zestaw wałków i tutaj jest ile? 6 takich wałeczków. Jeszcze nie wiem, jak się tego używa, będę na pewno kombinować, jakoś się to związuje, czy jakoś zawija dziwnie, tutaj jest narysowane, więc będę testować. Dalej w tym zestawie mam grzebień, takie dwie, jakby to powiedzieć, haczyki do przeplatania włosów. Na pewno wiecie, o co chodzi, coś takiego. I coś takiego do robienia koka, do zawijania go. Też spoko sprawa. Dalej mam donat do koka, to oddam mojej przyjaciółce, akurat ona ma ciemne włosy, to będzie się fajnie do ciemnych sprawdzało. Dalej mam coś, jak to się nazywało, jak ja byłam mała, to reklamowali w telewizji.
No, w telewizji Mango czy w czymś takim. <laughs> Twist coś tam i to się zawijało, później to wszędzie na bazarach sprzedawali. To właśnie jest do tworzenia takich małych koczków tutaj na dole. Na pewno to pamiętacie, jeżeli jesteście z lat 90., takie coś do robienia koczków. Ogromny jest ten zestaw, więc po prostu stwierdziłam, że zobaczę. Dalej jest coś do zaplatania dobieranych warkoczy i to kiedyś testowała azjatycki cukier i ja próbowałam tego używać, bo ja już to mam w domu, ale dla mnie to jest po prostu nie do zrobienia. Ja nie wiem, ja tego nie mogę ogarnąć. Może tutaj, tu w końcu jest po angielsku napisane, więc może to zrozumiem albo poszukam jakiegoś tutorialu na YouTubie. Dalej mam jeszcze jakieś takie dziwne wsówki do podpinania tutaj, wiecie, włosów do góry. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Kolejna rzecz to jest też do zaplatania jakiegoś warkocza Braid Stylist i to jest coś takiego. To wygląda troszeczkę jak separator do pedicure'u. Dalej mam tutaj bardzo długie takie szpilki fryzjerskie. To jest super sprawa. To jest akurat bardzo przydatne przy wszelkich kokach. Zawijacie sobie włosy i wbijacie takie dwie szpileczki i kok Wam się na pewno utrzyma. Także to jest na pewno spoko i to na pewno będę testować. Tych rzeczy jest bardzo dużo. Dwa takie też donaty do zawijania do koka, mniejszy i większy. Tutaj takie śmieszne poduszeczki, akurat tylko, że szkoda, że w ciemnym kolorze, które kładzie się tutaj, jak właśnie też sobie podnosicie grzywkę, czy podnosicie sobie tutaj tą kopułkę z tyłu, tutaj wkłada się pod warstwę włosów, żeby tutaj włosy tak stały, taki wypełniacz jakby właśnie do włosów, też w ciemnym kolorze, więc też wędruje do mojej przyjaciółki, w dwóch rozmiarach. Ogromny jest ten zestaw, ogromny. Tutaj małe gumeczki do warkoczyków, to też oddam dla dzieci. Wsówki, jakaś opaska, nie wiem do czego ona służy, czy to jest zwykła opaska, czy ona ma jakoś te włosy tak karbować. Wkrętarka taka do włosów, taki, wiecie o co chodzi. To kiedyś było bardzo drogie w Claire's, nie wiem jak teraz, ale mam to w dwóch kolorach, chyba ten sam rozmiar, tak. Taka wkrętarka właśnie do koków, takich robionych na górze, świetnie trzyma włosy. Dalej mam tutaj jeszcze wsówki, takie szpilki fryzjerskie, to jest bardzo przydatne do robienia koków i jakichś różnych upięć. I tutaj dwie takie zwykłe klamerki, dwie gumki i na koniec, słuchajcie, to jest pełno, po prostu koniec zestawu. I to jest, jak możecie się śmiać, ale to jest taki rzep do włosów, jak wykonujemy makijaż, można sobie włosy tutaj przypiąć i nie mamy odgniotów. Wiem, że to jest może zbędny gadżet, ale mi się przyda i ja sobie to do kosmetyczki teraz włożę. Kolejną rzeczą jest kurtka jeansowa i ja już właśnie do Magdy dzwoniłam i mówiłam, że liczyłam na tą kurtkę, że będzie fajna. Niestety nie wchodzi na plecy, jest bardzo, bardzo mała i to jest niestety coś dla dużej dziewczyny po prostu, dużej, dużej dziewczynki, o tak, nie dla kobiety, tylko dla dużej dziewczynki. Taka mała kurteczka, naprawdę w plecach nie jest dobra, w rękawach nie jest dobra. Mam taką bardzo drobną koleżankę, może jej oddam, może na nią będzie dobra. Ona naprawdę jest bardzo, bardzo szczupła i niska, więc może u niej się sprawdzi, zobaczymy. Szkoda, że to nie jest dobre, szkoda, że to jest właśnie taki rozmiar nie na Nie na kobiety, to jest typowo azjatycki rozmiar. To kosztowało ponad 8 dolarów i to jest rozmiar L i to jest azjatyckie L, czyli no tak jak mówię, szkoda, że jest za małe, bo kurtka jest całkiem spoko. Kolejna rzecz to jest bluzka, która kosztowała 4,60, więc też niedużo. I zamówiłam ją w największym rozmiarze, bo chciałam ją mieć taką oversize'ową. Tak wygląda i to jest crop top wprawdzie, ale taki dosyć szeroki. Więc mam nadzieję, że będzie opadać na ramię, a jak nie będzie opadać, to sobie na pewno to wytnę, bo chcę, żeby opadało ładnie na ramię. I bardzo spodobał mi się nadruk, to jest taki Indianin, taka czacha, ładne kolory, długi rękaw, myślę, że będzie super wyglądać, szczególnie na lato do jakichś shortów, na wieczór, żeby sobie narzucić na top. Lecę dalej, przechodzę z powrotem do ciuszków dla dziewczynek i tutaj mam coś z krówką, to jest prześliczne. I ja nie pamiętam, w jakim ja to zamawiałam rozmiarze. 100 centymetrów. Góra jest taka, będzie za duża na Hanie, ale no, to będzie można włożyć do szafki albo nosić jako sukienkę, bo to jest coś takiego, taka tunika, sukienka. Tak wygląda, taka szeroka z taką świetną krową. Bardzo miękkie, przyjemne. I do tego są leginsy i one na pewno będą czekały sobie trochę, ale są bardzo fajne, słodziaśne, właśnie taki zestaw z krówką. Też przyjemne w dotyku, tylko że właśnie całkiem długie, także to na pewno będzie już jak ona troszkę podrośnie. Fajny zestaw, podoba mi się. I to kosztowało 6 dolarów, więc z tych rzeczy było troszeczkę tańsze, z tych właśnie dla dzieci. Dalej mam taką słodką rzecz, to kosztowało 5,76, też taki zestaw. I tu mam taką bluzkę z potworkiem i specjalnie zamówiłam limonkę, bo strasznie mi się spodobało. Też jest bardzo miły w dotyku. Tu mamy tylko szorstkie, wiecie, te oczy, te zęby, fajnie wygląda. I znowu rozmiar to jest 110 cm. I do tego mam takie fajne pantalony. Zobaczcie, tak wyglądają z przodu, a tak wyglądają z tyłu. Na pupie mamy zęby. Bardzo fajnie wygląda. Spoko cena 5,76, było też w kolorze niebieskim, więc myślę, że to też pójdzie do użytku dla Hani. Dla chłopca też fajnie będzie wyglądać niebieskie. Kolejna jest sukienka, kosztowała 6 dolarów i jest też dostępna w takim kolorze ecru. Ja wybrałam akurat czerwień i będzie śliczna, na pewno będzie Hani pasować, w ogóle jest przepięknie wykonana. Jest podobna do tych sukienek dla dorosłych dziewczynek. Ja mam sama w takim wzorze czarną i taką blado-różową sukienkę, także bardzo mi się podoba. I do tego jest dołączony pasek, taka kokardka, nie wiem, czy akurat Madzia będzie zakładała to Hani. Wiecie, żeby takiej małej dziewczynki nie ściskać, ale sama sukienka w sobie śliczna, a pasek też fajnie wygląda, o tak. Także całkiem fajny zestaw. O, słodko to wygląda, naprawdę myślę, że będzie zadowolona. Kolejny zestaw, wiem, że Magda będzie zachwycona i na pewno w to ubierze Hanię, bo już wysyłałam jej zdjęcie i po prostu mówi, musisz to przywieźć, bo to jest śliczne. 8 dolarów. Taka bluzeczka zwykła, najzwyklejsza bluzka, tu nie ma nic szczególnego w tej bluzce, więc to nie o tą bluzkę chodzi, ale chodzi o to, co mamy na dole, czyli spódniczkę, która jest uszyta z takiego Ala jeansu, coś takiego, taka bawełna jeansowa. Czy to nie jest piękne? Czy to nie jest w ogóle w takim stylu retro, boho, chic i w ogóle prześliczna? I razem w zestawie wygląda to słodko. Oczywiście jakiekolwiek body może iść na górę. 8 dolarów i to było właśnie w jednym kolorze i zamówiłam to na rozmiar 110, więc myślę, że to na pewno będzie w ruchu, bo przepięknie wygląda. Ja jestem zakochana w tym wzorze. Najbardziej mi się podoba chyba z całego tego zamówienia i sama chciałabym spódnicę w takim wzorze. Jak znajdziecie, to mi wysyłajcie linki. Kolejna rzecz to jest sukienka, kosztowała 6 dolarów i bardzo mi się podobała na zdjęciu i bardzo mi się podoba krój. Tak wygląda. Niestety jest dla mnie <laughs> za krótka. Znowu spotykam się z tym, że te rzeczy są za krótkie lub za małe i te materiały niestety się nie rozciągają. Jest wykonana z dosyć dobrej jakości bawełny i myślę, że na niższą osobę będzie spoko, także to wędruje też do mojej przyjaciółki, która jest zdecydowanie niższa ode mnie. Myślę, że ucieszy się z takiej sukienki na lato. Mam tylko wątpliwość co do tego, co do grubości materiału. On jest dosyć przejrzysty, nie wiem, czy to tutaj zauważycie, ale dosyć prześwituje, więc myślę, że to jest bardziej taka sukienka na plażę, żeby narzucić ją na kostium czy coś takiego. Bardzo podoba mi się natomiast wzór, podoba mi się krój i podobają mi się te plecy, naprawdę bardzo ładnie to wygląda, do opalenizny będzie super, szkoda, że nie na mnie, ale spoko, zamawiam te rzeczy i zawsze jak coś mam gdzieś tam w tyle głowy, że najwyżej po prostu komuś to oddam. Także sukienka 6 dolarów, ale jeżeli chodzi o jakość, to mówię, to jest bardziej taka plażowa kiecka. Dalej zamówiłam takie dwa portfele i one były po 2 dolary, bo tak już dobierałam po prostu, żeby zamówienie było kompletne, ale jakościowo jest to takie sobie. To jest na karty kredytowe lub na jakieś takie, akurat ja mam różne kupony zniżkowe, które noszę w torbie. No zobaczymy, jak mi się to sprawdzi, zobaczymy, czy będę z tego korzystać. Zamówiłam jedno i drugie właśnie dla mojej przyjaciółki, różowy i czarny. Różowy taki trochę tandetny, widzicie, metaliczny, ale mogłam się tego spodziewać po zdjęciu, jakoś tak wybrałam, mówię, może będzie ok. Ale dobra, za 2 dolary to nie jest tragedia. Także tutaj mamy ile tych kart? Chyba nie jest napisane, na ile jest tych kart. 26 kart. Na pewno tu więcej zmieszczę. Ja mam bardzo, bardzo dużo tych kart, różnych zniżkowych, kuponów, lojalnościowych i tak dalej. Noszę je w torebce, teraz mi się wysypują z kosmetyczki, więc może przełożę je tutaj, może będzie to dla mnie wygodniejsze. Dalej mam coś, na czym się troszeczkę zawiodłam, jeżeli chodzi o jakość, bo to kosztuje, mimo że kosztuje tutaj 2 dolary, to na zdjęciu wyglądało fajniej. To są takie kosmetyczki i naprawdę kliknijcie sobie i zobaczcie, jak wyglądało na zdjęciu, bo w rzeczywistości jest to taki, nie mogę powiedzieć, taka gąbka, taka strasznie, strasznie syntetyczny materiał. Tutaj w środku jest taki drut. Ja pamiętam jako dziecko, że moja chyba babcia miała taką kosmetyczkę, coś w tym stylu. Taka sobie jest. Wiem, że na zdjęciu naprawdę wygląda o wiele lepiej i mam tutaj też granatową, więc dwie takie kosmetyczki. Urzekło mnie połączenie koloru brązowego z niebieskim. Ja uwielbiam takie połączenie, ale nie jestem zachwycona tą jakością. Z tych kosmetyczek nie jestem jakoś bardzo zadowolona, moim zdaniem mogłoby być lepiej wykonane, no ale kosztowało tylko 2 dolary, więc mogłam się tego spodziewać. Ale spójrzcie na zdjęcie, faktycznie na zdjęciu wyglądają super i byłam przekonana, że będą wykonane z innego zupełnie materiału. Także linki będą na dole. Zamówiłam tu jeszcze jedną rzecz i ona do mnie nie dotarła i jestem trochę zła na to, powiem Wam szczerze.
I nie wiem, co się stało, muszę do nich napisać właśnie, dlaczego ta rzecz nie dotarła. A mianowicie to są takie skarpetki złuszczające, które już na pewno znacie, na pewno widzieliście. I one tu na stronce były za 4 dolary, więc byłam bardzo ciekawa, czy się będą sprawdzać, czy nie, bo 4 dolary to jest jednak o wiele niższa cena niż to, co do tej pory widzimy na Allegro, czy na różnych stronach, tam piękne stopy, ale stopy i tak dalej, i tak dalej. Także te skarpetki mi nie przyszły. Ja podejrzewam, że ponieważ to jest pewnie uznawane jako kosmetyki, to mi to w końcu przyjdzie, ale pewnie w osobnej przesyłce. Jeżeli mi to przyjdzie, jeżeli tego użyję, to na pewno Wam wrzucę info, czy mi to zadziała, czy nie. Także link jest na dole, ale niestety jeszcze tego nie dostałam. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o Dressgal, jeżeli chodzi o przesyłkę, zapłaciłam bardzo, bardzo dużo. W sensie musiałam wykorzystać jakieś tam punkty, no i 1/3 tych punktów zżarła przesyłka, czyli 50 dolarów praktycznie kosztowała przesyłka do Polski. Przesyłka przyszła bardzo szybko, bo w niecały tydzień miałam to już w domu. Niestety musiałam zapłacić cło w wysokości 30 zł, więc nie było jakoś bardzo, bardzo dużo. Musiałam do DHL-a albo do FedExa, już nie pamiętam, odesłać takie oświadczenie, co jest zawartością, więc napisałam, że są to ubrania dla dzieci i tam ubrania damskie i jakieś akcesoria do włosów. Wypisałam po prostu te rzeczy i cło, które mi dorzucili, to było 30 dolarów, 30 zł, które musiałam ja dopłacić. Więc tak to wygląda z tym zamawianiem z zagranicznych stron, że niestety cło raz jest, raz nie ma, ale nastawiajcie się na to, że może będzie tak, możliwe będzie, że będziecie musieli zapłacić cło. Także to tyle, jeżeli chodzi o taki mój szybki haul. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W większości były te rzeczy dla Hani, ale mimo wszystko chciałam Wam pokazać. A ja skorzystałam z zamówienia na tej stronie nie dlatego, żeby sobie coś zamówić, bo jak widzicie sobie tutaj <laughs> niewiele zostawiam może ten portfelik, ale większość zawiozę tej Magdzie. Mi zależało na tych rzeczach do włosów. Tak jak wspominałam Wam, rzeczy dla kobiet niestety były zdecydowanie za małe. Nie znalazłam tam nic, totalnie nic dla siebie, więc po prostu postanowiłam, że te rzeczy przeznaczę dla Hani i Magda się ucieszy i Hania będzie miała fajne ciuszki. Także to tyle. Dajcie kciuka w górę, jeżeli lubicie haule i widzimy się niedługo. Pa, pa!
La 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 love is love. La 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 love.